Słuchajcie, w dzisiejszym filmie testowałem skin Capybary. Oglądajcie to do samego końca, bo myślałem, że ten skin się zmienił, ale widać, że zrobił coś bardzo dziwnego na różnych mapach. Oglądajcie to do samego końca, bo naprawdę się działo.
Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj wybieramy sobie najpierw mapę Block Dash, potem Laser Tracker, a na sam koniec Block Dash. I chciałbym przetestować właśnie skin Capybary. Mam nadzieję, że pójdzie nam bardzo dobrze, że nie zginiemy i że przejdziemy dalej. E, słuchajcie, wybrałem właśnie ten skin. Po prostu chciałbym przetestować, jak ten skin się mieści, czy jest nadal mniejszy od innych skinów i czy gra się nim łatwiej, trudniej, czy bez problemu. Czy tak samo? Ok. Już tutaj losuję nam pierwszą mapkę i to będzie Block Dash, tak? Tak. Dobra, lecimy. Ok, uwaga, trzy, dwa, jeden, start. Ok, zaczynamy już i mam nadzieję, że nie będzie problemów właśnie z tym skinem. Przeniknąłem przez bloki, nie. Nie, to się nie wydarzyło, dobra. Ok, lecimy dalej. Widzicie, już ten skin się jakoś dziwnie zachowuje, bo e, jak jest mniejszy, to te triki łatwiej chyba wychodzą dzięki temu skinowi. Dobra, lecimy dalej, ok, czy się zmieści po... Co ten skin zrobił? Tak, mieści się e, pomiędzy kolcami, ok. Ok, lecimy dalej, słuchajcie. Teraz mamy laser tracker i start, zaczynamy, ok. Laser, laser tracer, dobra. Pyk, dobra. Ach, dobra. E, jednego już zaemotkowałem, mam nadzieję, że mnie nie będą emotkować, ok. Na razie bez problemu idzie. Serio, na razie widać, że ten skin jest normalny, ale może się zmieni. Zaraz. O, jest, robi się już ciężko, robi się już ciężko. Co? Mieści się pomiędzy, e, czyli nie zostałem spalony. Co? Przeszedłem dalej, a uratowałem się. Serio, to był strasznie trudny. To był strasznie trudny moment. Okej, słuchajcie, to jest już ostatnia mapka już w tym filmie. Dobra, mam nadzieję, że my przejdziemy dalej. Dobra, pyk i pyk. Okej, teraz tu i tu. Aj. Dobra, nie przeniknąłem, ale dobra, lecimy dalej. Pyk i pyk. Dobra.
Okej, teraz tu i tu, subcio. Okej, dobra. Zobaczymy, czy się uratujemy. Co? Nie, nie, ratunku, nie! Co? Uratowałem się! Uratowałem się, jakim cudem? Nie, ten skin jest naprawdę super. Do zobaczenia w kolejnych filmach.